The walls are looming, keep caving in on us. The waves keep forming, keep crashing in my thoughts. When the time's right, we're gonna get all that's good. When the time's right, oh, when the time's right. Get inside this dream that we've always had. Oh, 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 gotta get inside that dream where it's all sad. When the time is right, gotta get inside this dream. When the time is right.
Merhaba, tutaj Magda z kanału Kawa po turecku i...
I ja.
i Nuri, oczywiście. Jak widzicie, jesteśmy w trasie. Dzisiaj jest sobota i chcemy sobie spędzić e, ten dzień na mieście. Jedziemy na małe zakupy. Bo już powoli nam się zmienia pogoda, e, przyszła jesień, robi się coraz chłodniej. I ja ostatnio już też zmieniłam garderobę. E, zawsze tak robię, że e, ciuchy na dany sezon e, wieszam sobie do szafy, a sezon, który akurat minął, pakuję do pokrowców i wrzucam sobie do szafy w korytarzu, żeby po prostu mieć tak wszystko przejrzyściej w tej szafie, żeby nie były te ciuchy wszystkie tak napakowane. No i właśnie teraz znowu robiłam tą zmianę w garderobie już na jesienną, na zimową, letnią schowałam i przejrzałam sobie te ciuchy. No i widzę, że parę rzeczy mi brakuje, muszę sobie tą szafę uzupełnić, więc jedziemy na zakupy i jedziemy do Van. Słuchajcie, Erciş to jest spora miejscowość, bo ma około sto siedemdziesiąt tysięcy mieszkańców, a mimo tego nie mamy w Erciş galerii. No jest tam parę sklepów, da się też jakieś ubrania kupić, no ale wiecie, no szału z tym nie ma, z wyborem, więc jak chcemy jakieś porządniejsze zakupy zrobić, no to zawsze jedziemy do Van, do centrum handlowego. No i z Erciş do Van mamy około sto kilometrów. Może Wam tu wrzucę w ogóle jakąś mapkę, żebyście sobie zobaczyli, jak to wygląda.
E, No ale zanim w ogóle wybierzemy się na te zakupy, to chcemy jeszcze sobie skorzystać z tego, że są ostatnie dni takiej e, w miarę jeszcze ciepłej pogody słonecznej e, i spędzimy sobie najpierw poranek nad jeziorem. E, Jedziemy do naszej ulubionej e, knajpki e, w Edremit na śniadanie. Także od tego zaczniemy. Zjemy sobie śniadanie, pospacerujemy sobie chwilę na plaży i potem pojedziemy już do Van, do centrum handlowego. I zabierzemy Was z, z nami. Zobaczycie sobie, jakie są teraz trendy w tureckich sieciówkach na jesień, zimę, e, jakie są ceny. No i w ogóle, jak ten dzień dzisiaj spędzimy, to zobaczycie razem z nami.
We're stranded and beaten, reaching for helping hands. We may be defeated, but we'll see the make amends. When the time's right, we're gonna get all that's good. Yeah, when the time's right, oh, when the time's right, get inside this dream that we've always had. Oh, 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 gotta get inside that dream where it's all been said. When the time is right, we're gonna get all that's good. We're gonna get all that's good.
W takim właśnie jesteśmy miejscu. Tutaj plaża, promenada. Sporo ludzi dzisiaj piknikuje. I tutaj właśnie restauracja, w której będziemy jeść śniadanie.
Tutaj mamy talerz z różnymi smażonymi rzeczami. Owoce, warzywa, talerz serów. Tutaj regionalne rzeczy z Van, murtua i kawut, pieczywo, jajka, menemen. Tutaj cała taka deska, krem czekoladowy, dżem, jakaś pasta pomidorowa, hałwa, znowu dżem, miód, masło, tahin. Tutaj dżem z orzechów, oliwki, kajmak. A śniadanie jemy dzisiaj z takim widokiem. Tamam. No i jesteśmy po śniadaniu, dotarliśmy do galerii i będziemy teraz robić zakupy. Chodzimy po sklepach. Pokażę Wam, co nowego w tym sezonie, jesień, zima i mniej więcej orientacyjnie jakie są ceny. Na śniadaniu za dużo nie miałam możliwości mówić, nawet nie wiem, czy nie będę musiała tam głosu podłożyć, bo grała muzyka i było bardzo głośno, więc tak tylko szybko po trochu powiedziałam, co tam mamy na stole. Ale jak chcecie się dowiedzieć dokładnie, jak wygląda tutaj nasze regionalne śniadanie z Van, to podlinkuję Wam film, gdzie byliśmy na takim śniadaniu z moją mamą. Wszystko tam dokładnie opowiadałam i razem z mamą wszystko testowaliśmy, ocenialiśmy, jak smakowało, więc tam sobie też zajrzyjcie. Dobra, lecimy teraz chodzić po sklepach. W Kotonie rockowa moda.
Ciekawe.
Fajna stylówka.
<laughs> Chcesz przymierzyć? <laughs> Wow.
Şıklığını yeniden tanımlıyor. Ofis şıklığının vazgeçilmezi.
Jakaś moda na te miśki wszędzie. O, takie coś by mi się też przydało. Miśki. Jakie ceny? A, ładny kolor. Mm. Szaliki. Ten jaki ładny. Mieszka Miki w trendach chyba. <laughs> I ten.
Do, Sil do Sylwestra jeszcze daleko.
Sylwester.
O, ho, ho, ho. To fajne. Pomóż mi? No. Wow. <laughs> No mówię, że jakaś chyba moda teraz. Waikiki zrobili szybką kasę. Jak ktoś ma do trzech produktów, to może do niej podejść. Zobaczcie. Są też napisy po persku, bo mieszkamy bardzo blisko granicy z Iranem i dużo tutaj jest właśnie klientów stamtąd. Dlatego też są napisy w tym języku, oprócz tureckiego. Hakiki deri, to znaczy prawdziwa skóra. Jakie ceny? <laughs> Wow. <laughs> O. Matko, a te to są dobre do samoobrony. Ściągasz i walisz kogoś w łeb. Mhm. Biorę. Przy okazji coś tu wam pokażę. Van i Warszawa w jednym miejscu. <laughs> Zakupy zrobione. Trzeba by było teraz coś zjeść. Idziemy. Idziemy do Tavuk Dünyası. Tradycyjnie. Warzywka na parze, frytki i kurczak w sosie barbecue.
A u Nuriego tak samo, tylko z makaronem. Smacznego! Coraz bliżej święta. <laughs> No nie, tak naprawdę to tutaj te światełka cały rok są. <laughs>
Dobra kawa.
Czaj. I serniczek z czekoladą. Mm. Mm. Okej, jeszcze tylko skoczymy do Migrosa po jakąś wodę na drogę i będziemy się zbierać. Ale pokażę wam, jaki to fajny warzywniak jest. To zobaczcie, są oliwki. Jaki w ogóle ładny to warzywniak. A tutaj z ciekawych rzeczy mango, awokado, kokosy. A tutaj altyn çilek. <laughs> Złote truskawki. Nie wiem, jaka jest prawdziwa polska nazwa tego. No i oczywiście mandarynki. Wciąż jeszcze niedojrzałe, kwaśne na pewno. <laughs> Tu jeszcze melony. A tu już jesień. Mhm. Nic nie widać. Proszę, znowu ten wyjazd. O.
No pięknie, pięknie. Tego brakowało. O.
Zauważyłem prędzej. Dobrze, że, za, że zauważyłem.